Odsłonięcie Beboka powiązaliśmy z Rektorskim Dniem dla Rodziny. Po raz drugi organizujemy taki dzień na uniwersytecie. Organizując ten dzień, chcemy podkreślić, jak bardzo ważna jest rodzina w życiu naszych pracowników, że musimy oczywiście dbać o pracowników, ale także o dzieci, o bliskich naszych pracowników. Stąd też pomysł na zorganizowanie takiego dnia. Wtedy bliscy, dzieci mogą zobaczyć, jak wygląda miejsce pracy rodziców, czy babci, czy dziadka. Jest okazja, powiedziałabym, do takiej integracji i właśnie przy tej okazji symbolicznie odsłaniamy figurkę Beboka. Bebok wczytuje się w różne opracowania naukowe, rozmawia z ludźmi, jak prowadzą biznes, no i wyciąga z tego wnioski. Czyli to jest taki trochę chat GPT, który komunikuje się z różnymi osobami, analizuje różne dokumenty, również to, co znajduje się w internecie i bardzo rozumnie, roztropnie podejmuje decyzje. To jest atrakcja nie tylko dla pracowników, dla dzieci, ale w ogóle taka atrakcja turystyczna, tak? Wręcz wiemy, że już stworzone zostały szlaki turystyczne, gdzie ludzie chętnie podążają właśnie śladem beboków. No i chcielibyśmy przy tej okazji, żeby tym miejscem był również Uniwersytet Ekonomiczny w Katowicach, żeby tutaj osoby z różnych stron, nie tylko z regionu, ale Polski, przychodziły, zwiedzały nasz przy okazji uniwersytet i zainteresowały się ofertą, naszymi badaniami, które prowadzimy, no i naszym pięknym regionem, naszym pięknym miastem.